Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik. W tym filmie pomówimy sobie o różnych wariantach podciągania. Po obejrzeniu tego filmu będziesz znał dosłownie kilkadziesiąt różnych możliwości, w jaki sposób utrudniać sobie podciąganie. Wszystkie te sposoby, metody, które przekażę Ci w tym filmie, będziesz mógł ze sobą mieszać, tworzyć własne warianty podciągania i przez to będziesz miał dosłownie nieograniczone możliwości progresowania. Wszystkie z tych ćwiczeń, które teraz pokażę w tym filmie, będziesz mógł zarówno oczywiście robić z własną masą ciała, a jeśli jesteś osobą bardziej zaawansowaną, to będziesz mógł podciągać się z ciężarem. Oczywiście dopasuj to wszystko do swojego stopnia zaawansowania oraz do swoich celów treningowych. Jeśli trenujesz z własną masą ciała i podciągasz się na drążku, to w pewnym momencie możesz trafić na pewnego rodzaju ścianę i nie będziesz mógł progresować dalej. Wtedy ważne jest, żeby jakoś utrudnić sobie to podciąganie, co przełoży się pozytywnie na ten klasyczny wariant tego ćwiczenia, przez co będziesz mógł na przykład więcej zrobić powtórzeń w jednej serii podciągania, załóżmy podchwytem. Z drugiej strony, jeśli podciągasz się z ciężarem i maksujesz swoje wyniki, chcąc jak najwięcej wyciągnąć podczas jednego powtórzenia, podciągnąć się z jak największym ciężarem, to też w pewien sposób możesz trafić na jakieś swoje słabsze ogniwa, które będziesz musiał załatać, wzmocnić i tak dalej. I w zależności od Twojego celu treningowego, te ćwiczenia, które Ci tutaj przedstawię, będziesz mógł po prostu zastosować do swojego treningu. Ćwiczenia te przede wszystkim będą skupiały się na zmianie tempa, więc nie będziemy tutaj mówić o jakimś na przykład podciąganiu typu archer. Będzie to raczej klasyczne podciąganie, ale ze zmodyfikowanym tempem. I pokażę Ci kilka właśnie różnych możliwości, opcji, takich rozwiązań, jak możesz tym tempem manipulować i potem to wszystko będziesz mógł ze sobą mieszać, bawić się i tworzyć własne takie warianty. To, co daje Ci bardzo dużo możliwości progresowania w podciąganiu, to też zmiana chwytów i na początku o tym sobie powiemy. Tak więc każde z tych ćwiczeń, które pokażę Ci w tym filmie, będziesz mógł zastosować sobie jednocześnie podciągając się nachwytem, podchwytem, jak i chwytem młotkowym. I to daje Ci bardzo dużo różnych możliwości. Jeden chwyt może być u Ciebie słabszy, drugi silniejszy, więc też to możesz wykorzystać do wzmacniania swoich słabszych punktów. Oprócz tego, to co możesz zmieniać podczas tego podciągania, to szerokość chwytu. Możesz podciągać się zarówno wąsko, na przykład pod chwytem wąsko, i taki wariant na przykład pewnie będzie trudniejszy niż na szerokość barków. Z drugiej strony możesz też drążek łapać szerzej i to też utrudni w jakiś sposób Tobie podciąganie. Możesz dopasować też sobie szerokość chwytu, jeśli trenujesz street lifting, do tego chwytu, jaki potem będziesz stosował podczas maksów. Czyli jeśli ja na przykład robię maksy i podciągam się nachwytem, osobiście wolę złapać drążek trochę szerzej, to mogę to właśnie wykorzystać przy tych ćwiczeniach i w ten sposób się podciągać. Tak więc zmieniasz sobie szerokość chwytu, zmieniasz sobie rodzaj chwytu i dzięki temu masz dosłownie nieograniczone możliwości tworzenia nowych ćwiczeń. Pamiętaj tylko, żeby nie podciągać się pod chwytem i na szerokim chwycie, ponieważ taki chwyt jest niefunkcjonalny i nie masz po prostu takiego zakresu rotacji zewnętrznej w ramienia. To może doprowadzić do kontuzji. Pierwszy wariant podciągania to podciąganie z pauzą w górnej fazie. Zawsze będę mówił, w jakim celu najlepiej zastosować sobie to ćwiczenie i dlaczego akurat pauza w tym momencie. Tak więc kiedy podciągamy się na drążku, to możesz zauważyć, że masz właśnie słabszą górną fazę, czyli jeśli na przykład robisz maksy z własną masą ciała, to te ostatnie powtórzenia może być tak, że nie dociągasz właśnie brody nad drążek. To może oznaczać, kiedy jesteś już na zmęczeniu właśnie, to wtedy wychodzi, że masz słabszą tę górną fazę. Wtedy możesz robić sobie w seriach to podciąganie z pauzą w górnej fazie, co sprawi, że ten kluczowy moment sobie po prostu wzmocnisz. To samo tyczy się podciągania z ciężarem, dokładnie możesz to samo robić podciągając się z ciężarem. Ja na przykład kiedy robiłem maksy na jedno powtórzenie, zauważyłem, że przy maksach nie mogłem dociągnąć właśnie tej górnej fazy, ona była jakoś tam słabsza. Zastosowałem sobie ćwiczenie, które też za niedługo Wam pokażę na wzmocnienie górnej fazy i dzięki temu wyciągnąłem swój rekordowy wynik. Tak więc pamiętajcie, żeby zlokalizować sobie jakoś tam te swoje słabe punkty w podciąganiu i potem dobrać do tego ćwiczenia. Tutaj akurat Wam podaję ćwiczenie na górną fazę, jest ono naprawdę bardzo, bardzo dobre. Kolejny wariant podciągania, znowu modyfikacja tempa, to zwolnienie fazy ekscentrycznej, czyli po prostu wolniej opuszczamy się w dół. Wiadomo, że przy podciąganiu powinniśmy za każdym razem kontrolować każde powtórzenie, nie powinniśmy po prostu spadać w dół jak worek ziemniaków, ale jednocześnie ta faza ekscentryczna, jeśli trwa zbyt długo, no to po prostu nas to męczy i przy takich maksach, kiedy robimy jak najwięcej powtórzeń w jednej serii, no może być to nieefektywne, ale jeśli stosujemy to świadomie i chcemy utrudnić sobie to podciąganie, dodać sobie jakiś bodziec, no to to zwolnienie schodzenia w dół może być naprawdę świetne. Dodatkowo takie zwolnienie fazy ekscentrycznej może spowodować, że osiągniesz większą hipertrofię, większy rozrost masy mięśniowej. Jest to bardzo obciążająca też faza i ona pozytywnie może wpłynąć też właśnie na ten aspekt rozbudowy masy mięśniowej. Tak więc jeśli na tym Ci zależy, możesz dodać sobie taki wariant podciągania do swojego treningu. Kolejny wariant podciągania z pauzą to podciąganie na drążku z pauzą w środkowej fazie, ale podczas fazy ekscentrycznej, czyli kiedy opuszczamy się w dół podczas podciągania, to w połowie drogi mniej więcej robimy przystanek i trzymamy sobie tę pozycję przez założoną liczbę sekund. Tutaj kolejna wskazówka dla Ciebie, która daje Ci dosłownie nieskończone możliwości progresowania, to możesz zmieniać czas tych pauz, czyli możesz w górnej fazie, tak jak przy poprzednim ćwiczeniu, przytrzymać to podciągnięcie na przykład przez 2-3 sekundy, a możesz nawet przez i 7 czy 10 sekund sobie trzymać, jeśli jesteś odpowiednio zaawansowany. To samo w środkowej fazie możesz to sobie całkowicie dopasować pod siebie.
Wszelkie ćwiczenia, w których jest pauza w środkowej fazie, mają na celu przełamanie, wzmocnienie tego jednego z trudniejszych etapów podciągnięcia. Czasami właśnie osoby, kiedy podciągają się, to mają blokadę właśnie w połowie i nie mogą dociągnąć brody nad drążek. Więc albo słabsza górna faza, albo właśnie środkowa. Polecam wzmacniać zarówno to i to. Chyba jeszcze lepszym wariantem, dosyć podobnym do poprzedniego, będzie podciąganie z pauzą w środkowej fazie, znowu, ale podczas fazy koncentrycznej, czyli robimy pauzę, kiedy idziemy do góry, a nie opuszczamy się w dół. I ta pauza daje też bardzo dobre efekty z tego powodu, że jeśli podciągamy się na drążku i mamy silną tą początkową fazę, to to pociągnięcie do góry wykonujemy zazwyczaj właśnie tym takim pierwszym dynamicznym ruchem i to przejście tej właśnie kluczowej fazy środkowej następuje poprzez tę dynamikę właśnie, którą nadaliśmy sobie na początku. W momencie, kiedy zatrzymamy sobie to podciągnięcie w środku podczas tej fazy koncentrycznej, tak jak to widzisz teraz na ekranie, powodujesz, że tę górną fazę dociągasz stricte siłowo, a właśnie nie z dynamiki, którą wygenerowałeś na początku tego ruchu podciągnięcia. Tak więc jeśli masz problemy właśnie z górną fazą, chcesz się w ten sposób wzmocnić, to ćwiczenie moim zdaniem jest kluczowe. W międzyczasie chciałbym zachęcić Cię do odebrania za darmo e-booka o kalistenice. Znajdziesz tam kilka naprawdę bardzo przydatnych wskazówek, które mogą pomóc Ci w Twoim treningu. Link masz w opisie tego filmu, e-book jest całkowicie za darmo. Następne ćwiczenie, które u mnie bardzo dało dobre efekty, to podciąganie połówkowe. Ja zawsze mówię, żeby podciągać się w pełnym zakresie ruchu, no tutaj jest taki wyjątek. Opuszczamy się jedynie tak jakby do połowy ruchu, do środkowej fazy i z powrotem idziemy na górę. I co ma na celu to ćwiczenie? Oczywiście wzmocnienie górnej fazy, wtedy po prostu nie skupiamy się na tej dolnej, ale cały czas wzmacniamy to dociągnięcie brody nad drążek, nie tracąc siły właśnie na rozpoczęcie tego ruchu w dolnej fazie. Jest to również bardzo dobre ćwiczenie, jeśli masz problem właśnie z dociągnięciem brody nad drążek. Teraz w pewien sposób to wszystko połączę, tak więc te wszystkie ćwiczenia, czyli pauzy w środkowej fazie, w górnej fazie, podciąganie połówkowe, zwalnianie fazy ekscentrycznej itd., itd., możesz połączyć w takie jedno trudne ćwiczenie, które będzie właśnie miksem wszystkich tych elementów. I tutaj na ekranie widzisz jedną z możliwości, kiedy łączę zarówno pauzę w środkowej fazie po fazie ekscentrycznej, jak i koncentrycznej. Dodaję też pauzę w górnej fazie i jeszcze tam pomiędzy wkładam podciąganie połówkowe i to jest dopiero jedno powtórzenie. Tak więc taki trudny wariant, który możecie sobie robić też trochę tak czasami for fun, żeby naprawdę bardzo mocno się spompować. I na sam koniec, jeśli chcecie budować dynamikę tego pierwszego pociągnięcia, tego ruchu, który zapoczątkowuje podciągnięcie się na drążku, to polecam Wam podciąganie eksplozywne. Zazwyczaj, kiedy mówiłem na tym kanale o podciąganiu eksplozywnym, miałem na myśli takie podciąganie po skosie, bardziej pod muscle upa. Tutaj chodzi mi o klasyczne podciąganie na drążku, kiedy jesteśmy pionowo ustawieni.
Ale właśnie każde powtórzenie staramy się wykonać możliwie jak najszybciej, jak najbardziej dynamicznie. Jeśli robimy to w sposób dynamiczny, kształtujemy naszą moc, to pamiętajcie, żeby raczej robić to na mniejszych zakresach powtórzeń, czyli dosłownie w jednej serii wystarczy, że zrobicie 3 powtórzenia, ponieważ każde następne powtórzenie już nie będzie aż tak dynamiczne. A jeśli przy tym ćwiczeniu zależy nam na tym, żeby kształtować tę dynamikę, no to nie ma potrzeby robić tych powtórzeń więcej, kiedy one już przestają być na 100% dynamiczne. Wystarczy zrobić 4 serie po na przykład 3 powtórzenia i mamy z głowy. Na innym treningu już możecie wtedy zrobić sobie albo więcej powtórzeń w serii, na przykład 3 serie po 12, albo wzmocnić sobie którąś konkretnie fazę podciągania, albo popodciągać się z ciężarem, na przykład 3 serie po 5 powtórzeń z ciężarem odpowiednio dobranym pod Wasze możliwości. I to wszystko w tym filmie. Dzięki bardzo za obejrzenie i do usłyszenia.